Centralne Biuro Antykorupcyjne, realizując swoje zadania, rozpoczęło kontrolę w urzędach marszałkowskich wydatkowania środków unijnych, czy są one zgodne z procedurami, czy są one zgodne z prawem i czy w sposób prawidłowy są te dotacje wydawane, czy środki europejskie idą na te cele, na które my dostaliśmy pieniądze. Kontrolujemy wszystkie urzędy wielotorowo, to jest bardzo szeroka kontrola, zaangażowanych jest bardzo dużo funkcjonariuszy. Mam nadzieję, że przyniesie ona efekt. Działania dotyczące PZU są zlecone przez prokuraturę, są to działania śledcze. Wykonanie czynności na zlecenie prokuratury jest obowiązkiem agentów CBA.
I o tych akcjach CBA i nie tylko. Z Dorotą Kanią, Gazeta Polska Niezależna.pl, Bartoszem Węglarczykiem, Onet.pl i Witoldem Gadowskim w sieci.
Dzień dobry.
Dobry wieczór Państwu. CBA. Jedni twierdzą, że to już jest przyczynek do kolejnej kampanii wyborczej, inni twierdzą, że jest to coś zupełnie celowego, jak najbardziej zasadnego. Według Państwa?
Ja przypomnę tylko, że poprzednie Centralne Biuro Antykorupcyjne pod dowództwem, pod rządami pana Pawła Wojtunika robiło szereg operacji dotyczących polityków, nawet koalicji. Przypomnijmy słynną operację związaną z Podkarpaciem Janem Burym. I wtedy nie było w ogóle żadnych zastrzeżeń, że są to sprawy polityczne. Już wówczas się mówiło i było szereg postępowań otwartych i wszczętych przez prokuraturę i CBA realizowało czynności do tego związane z funduszami unijnymi. Według komunikatu te akcje dotyczą funduszy unijnych, prawda? Więc to chodzi o, rozumiem, w nieprawidłowości, które działy się w obszarze zagospodarowania funduszy unijnych.
No tak, z jednej strony mamy fundusze unijne i mamy tutaj urzędy, z drugiej strony mamy Straż Miejską w Warszawie, z kolejnej strony mamy jeszcze PZU, z jeszcze dodatkowej strony mamy PKP. Troszkę dużo tych stron.
Jeżeli chodzi o Warszawę, to jest kwestia i nie tylko Warszawę, kwestia nieruchomości.
Reprywatyzacja tak zwana.
Reprywatyzacji. Ja przypomnę, co mówiła pani Julia Pitera 10-15 lat temu, która pierwsza mówiła o tym bardzo głośnym głosem, że się bardzo źle dzieje w obszarze zagospodarowania i reprywatyzacji, że powinny się służby tym zająć. W tej chwili no, umilkła z racji tego, że no, jest Platformie Obywatelskiej, rozumiem, że nie wypada jej.
Bartosz Węglarczyk.
Mnie jest kompletnie obojętne, gdzie wchodzą służby i w ile miejsc jednocześnie. Dla mnie jest tylko ważne, czy coś z tego wynika, czy nie. Jeżeli te sprawy się zakończą aktami oskarżenia, procesami sądowymi, skazaniem osób, które są zamieszane w te afery, no to znaczy, że CBA słusznie weszło. Jeżeli nie będzie aktów oskarżenia, nie będzie wyroków skazujących, czy będą wyroki uniewinniające, no to znaczy, że niesłusznie weszło.
Czy jest to pokłosie audytów?
Więc ja poczekam.
Ja myślę, że od dłuższego czasu panowała nieświeża atmosfera, dużo pomówień, plotek, krążących tak zwanych publicznych faktów, na które nie znajdowano procesowych dowodów, więc bardzo dobrze, służby państwa działają, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Nie traktujmy służb państwa jako bojówek politycznych. Mam nadzieję, że państwo na tyle okrzepło, że teraz służby wykonują swoją pracę, niezależnie od tego, czy badają rządzących, czy też dawnych rządzących, czy też może kogoś innego. Wierzę w państwo.
Tak, ja się absolutnie zgadzam. Poczekajmy rok, 2 lata, zobaczymy, co z tego wyjdzie i wtedy będzie można też wystawiać oceny.
Tylko
Ale rok, 2 lata przy tego typu sprawach to jest strasznie dużo,
to jest problem.
No
To nie jest długo, ale
długo.
ale też...
jest problem z sądami.
No
Jak pan doskonale wie, że te procesy ciągną się 8-12 lat, prawda?
jest, ale absolutnie bez wątpienia, ale jeszcze przed procesem sądowym, przed wydaniem wyroku jest jeszcze na przykład akt oskarżenia. Czy będą akty oskarżenia w tych sprawach? Czy prokuratura postawi komuś zarzuty? Jeżeli nie postawi, no to nie będzie procesów, nie będzie w ogóle o czym rozmawiać.
Bartek, ale masz też świadomość tego, że nawet jeżeli prokuratora rzeczywiście wykona, upraszczając swoją robotę i przedstawia akty oskarżenia, to równie dobrze te akty oskarżenia w sądzie mogą się nie obronić.
Mhm. Tak, no ale to jest sprawa, zgadzam się, sądy za wolno działają, no ale na to nie mamy wpływu. Muszą być te kroki kolejne. Pierwszym krokiem...
No, Dorota Kania jest tego chyba przykładem też.
8 lat. 8 lat był akt oskarżenia, zostałam uniewinniona, ale to nie tylko ja, jest mnóstwo innych.
Zgadzam się, absolutnie.
PZU, Wieczerzak, Jamroży, Władysław Grzegorz Wieczerzak, prawda? Oskarżeni byli w areszcie i co?
Absolutnie.
Uniewinnieni po ilu? 10-12 latach. Romuald Szeremietew.
Jamroży wygrał wszystkie sprawy.
Jamroży wszystkie sprawy wygrał.
No tak, ale temu CBA już nie jest winna. Jeżeli CBA doprowadzi przyniesie prokuraturze dowody do postawienia, wystarczające do postawienia aktów oskarżenia, to znaczy, że CBA wykonało swoją pracę.
Ja mówię o czymś innym. Wie pan, wiedzą państwo, ja myślę, że to jest, ta sprawa pokazuje, jak jest konieczna reforma sądownictwa. To, o czym mówiła premier Szydło.
To jest bez dwóch zdań.
To jest absolutnie rzecz, która jest naprawdę priorytetowa. Ludzie, zwykli ludzie są tak bezradni w zderzeniu z tą machiną sądowniczą, bardzo często niesprawiedliwą, naprawdę, bo to, ja nie mówię już o swoim przykładzie, ale bardzo często mamy takie przykłady w naszej pracy dziennikarskiej, prawda?
A w sprawach gospodarczych, znaczy to, co biznes, to, co przedsiębiorcy mówią o tym, ile trwają sprawy w sądach, a bez dwóch zdań to trzeba zmienić, tak.
Prawda? I ile wygrywają? Wygrywają jakieś śmieszne odszkodowania po wielu latach.
Poza tym sam odbiór społeczny jest nieco inny, prawda? Bo łatwo się słyszy i zapamiętuje się oskarżona, oskarżona, a potem, że uniewinniona, to już mało kto słyszy. Tak to działa mniej więcej, czy
Zawsze tak było.
Ja na przykład bardzo dużo
nie?
Zawsze tak było.
się spodziewam po tym...
Znaczy, ja tutaj konkretnie poddaję temat, tak?
Tak. Ja się spodziewam bardzo dużo pod tym śledztwem, które ma być wszczęte w Krakowie, jeżeli chodzi o media, prawda?
Jeśli chodzi o dziennikarzy, no właśnie.
O dziennikarzy.
No ja też mam taką nadzieję.
Ale też pamiętacie doskonale tę sytuację, kiedy była mowa o tym, że dziennikarze byli inwigilowani, celowo nie używam określenia podsłuchiwani, po czym ktoś to dementował i mówił, że w ogóle czegoś takiego nie było, a właściwie skoro było, to proszę dowody.
Jako osoba, która się znalazła na liście podsłuchiwanych, mam taką nadzieję.
Gdzie są te dowody?
Ale nie, przepraszam, pan Krzysztof Bondaryk powiedział, że oni prowadzili zgodnie z prawem działania, ponieważ były inwigilacje Grup ekstremistycznych i terrorystycznych, na przykład na krakowskim Przedmieściu. No jeżeli my na przykład byliśmy, ja mówię o Gazecie Polskiej lub dziennikarzy konserwatywnych, którzy się pojawiali, jeżeli Janek Pospieszalski jest ekstremistą, no to ja już nie wiem, prawda?
Znaczy ja też jestem na tej liście, więc też bym chciał się, jeżeli byłem ekstremistą, to też bym chciał się dowiedzieć, kiedy byłem.
Prawda? Prawda? No przecież pan jest też na liście
Tak, jestem na liście.
A w jakiej kategorii, przepraszam?
inwigilowanych.
No właśnie nie, znaczy ja jestem w kategorii inwigilowanych, więc też bardzo bym się chciał dowiedzieć, czy byłem inwigilowany, bo jestem terrorystą, czy nie mam pojęcia.
No tak, ale mówimy tutaj, zestawmy jeszcze kolejną rzecz. Mówimy chociażby, rozmawiałem w tym tygodniu z ministrem Wąsikiem. Był inwigilowany on, do tego wszystkiego jeszcze jego żona. Jego żona w ramach jakich okoliczności?
Ale żony i mężowie dziennikarzy też byli inwigilowani, z tego co wiem.
Byli, tak.
A mało tego, mamy również służby.
Jest 19 zawiadomień do prokuratury.
Mało tego, mamy służby wojskowe. Wiemy już o dwóch postępowaniach wszczętych przez warszawską prokuraturę w związku z przekroczeniem uprawnień przez SKW. No bo jakim prawem, no chciałam wiedzieć, służby wojskowe inwigilowały osoby cywilne?
Ja bym chciał, żeby te postępowania nie zakończyły się tak, jak postępowania w sprawie słynnej swego czasu afery paliwowej. To, że mieliśmy do czynienia z ogromną przestępczością paliwową, to nie ulega wątpliwości. Brały w tym udział wojskowe służby informacyjne. Nie ulega wątpliwości. To są fakty. I co? Rozbito zespół prokuratorów, krakowski zespół prokuratorów, który prowadził najlepsze śledztwo, najbardziej ofensywne. I potem rozrzucono te śledztwa po różnych prokuraturach tak, że kolejni prokuratorzy zupełnie się na tym nie znali.
A co z tymi prokuratorami się stało?
No Marek Wełna przecież...
Poszli do liczenia akt. Zostali skierowani do piwnicy. Marek Wełna, Wojciech Miłoszewski.
I dlaczego wtedy nikt nie krzyczał, że taka krzywda dzieje się prokuratorom?
No właśnie.
Oj nie, nie no wtedy my podnosiliśmy, tak, tak.
No my podnosiliśmy oczywiście te rzeczy. Mówiliśmy, że prokuratorzy są prześladowani. Przecież nie za politykę, tylko za to, że zaszli zbyt głęboko w świat polityczny, a przede wszystkim w świat służb specjalnych. No i bez skutku. Dziś mamy do czynienia już z pokłosiem tego, dlatego że nie utrzymały się właściwie żadne poważne wyroki. Wielu z głównych aktorów mafii paliwowej teraz otrzymuje odszkodowania za niesłuszne rzekomo aresztowania i sprawa rozmyła się. Tak rozmyła się również sprawa łapówek w kontraktach gazowych. Ogromne śledztwo kiedyś prowadzone w prokuraturze w Katowicach. Cisza, nic. Sprawa PZU.
No tutaj mamy tę nową sprawę z PZU, to raptem 200 milionów złotych.
No ale niewyjaśniona jest sprawa Eureko.
Przecież Eureko, sprawa, osoby, które brały w tym udział, czyli którzy byli przeciwnikami, czyli ja mówię o Wieczerzaku i Ambrożym, nagle byli zatrzymywani i po prostu do aresztu trafiali i wygrali, tak?
Niewyjaśniona jest sprawa Eureko, miliardów złotych.
To Witek mówi.
I gdzie są te śledztwa teraz, prawda?
Wszystko to zostali wygrani, a w momencie, kiedy mamy orzeczenia sądowe, no to one są albo, tak jak mówię, po bardzo długim czasie i w ogóle rozmyte, zupełnie rozmyte sprawy. Zupełnie, także to sytuacja w tej chwili jest taka, że konieczna jest reforma sądownictwa, jak najszybciej. Naprawdę ja to powtórzę, ale takie jest zapotrzebowanie społeczne.
Czy tę reformę sądownictwa połączyć wraz z powołaniem, znaczy ja wiem, że nie da się tego tak zrobić i po pierwsze tak szybko, a po drugie jednego z drugim. W lipcu ma zostać powołana komisja, sejmowa komisja do zbadania sprawy Amber Gold.
Czyli ja od razu powiem, ja nie wierzę w sejmowe komisje śledcze i to jest polityka. Znaczy ja bym wolał, żeby takie sprawy wyjaśniali prokuratorzy, którzy są odsunięci od polityki i to jest ich zawód, żeby wyjaśniać takie sprawy. Że posłowie wyjaśnią taką sprawę, przepraszam, no nie wierzę. Znaczy, będzie traktowana jako przedmiot przepychanki politycznej z jednej, z drugiej strony. Prawda tutaj jest najmniej istotna wtedy w tym wszystkim.
Ale przyznasz,
Bo to ciekawe, bo rzeczywiście, jeżeli spojrzymy na wyniki działania sejmowych komisji, to poza komisją w sprawie Rywina, nazwijmy to, bo to szerszej, i Orlenu, ale tam też nie sporządzono aktu końcowego prac tej komisji.
i Orlenu również. Też.
Była komisja bankowa, pan poseł Zawisza, ówczesny poseł stał na czele tej komisji.
No to zupełnie kompromitacja, no.
Rozmyło się to zupełnie.
To kompromitacja po prostu.
A przecież sensacyjne zeznania tam były. Nic. Komisja w sprawie PZU. Nic. I tak możemy dzisiaj patrzeć na to rzeczywiście, że powoływanie komisji to spektakl. Pokazujemy publiczności, że coś robimy. Potem okazuje się, że zjawia się pan Giertych, który potajemnie umawia się z panem Kulczykiem na Jasnej Górze. Potem się wypiera, potem kłamie. Taki członek Sejmowej Komisji Śledczej, no, traci autorytet i tym sposobem spektakl staje się groteską.
Ale podczas prac tej komisji śledczych, zarówno Rywina, jak i Orlenu, bo to są takie dwie klasyczne komisje, które się przebiły ze względu na ustalenia, pokazane były kulisy, pewne mechanizmy działania z drugiej strony i społeczeństwo nagle...
Mechanizmy. Tak. No z drugiej strony to było niezdrowe dla posłów, bo na przykład przypadek posła Gruszki, prawda, który przypłacił to zdrowiem.
No,
No.
Tak, ale też przypominam, że takie rzeczy można też opisywać na sali sądowej.
dokładnie. No,
Sala sądowa jest naturalnym miejscem, w którym powinno się takie również mechanizmy pokazywać. Ja
ale nie były pokazywane.
absolutnie się zgadzam. Ja mówię, że powinny być. Ja bym po prostu bardzo chciał, żeby było normalnie. Znaczy, że jest akt oskarżenia, jest proces sądowy, w czasie procesu dowiadujemy się wszystkiego, również mechanizmów powstawania różnych afer. Na koniec jest wyrok, mamy sprawę zamkniętą. Tak mi się marzy po prostu. I komisja śledcza mi się tu w żaden sposób nie mieści w tym.
A afera hazardowa gdzie by się zmieściła? Afera hazardowa, której właściwie nie było.
Która też została rozmyta. A wiadomo, co tam się działo, prawda? Bo przypominamy sobie przemówienia <laughs> pana posła Sekuły do pustych krzeseł. To prawda?
No ale są efekty tej afery. No, w Zieleńcu działa wspaniały ośrodek narciarski. Prawda?
Piękny, tak.
<laughs> Także coś tam powstało.
Rzeczywiście. Coś tam powstało.
Proszę Państwa, nadchodzący tydzień jaki będzie, jeśli chodzi o politykę według Was, po jednym zdaniu dosłownie?
Oczywiście żartujemy. Na pewno dużo w poniedziałek będzie bardzo...
Będzie piłka nożna, wakacje tuż, tuż.
Według mnie w poniedziałek będzie to, co się dzisiaj stało, to znaczy oświadczenie na stronie Ministerstwa Obrony Narodowej, sobota piłka nożna, niewiele osób o tym wie. Gazeta Wyborcza nie wykonała wyroku. Sąd kazał przeprosić gazecie pana ministra Antoniego Macierewicza Gazecie Wyborczej, gazeta tego nie zrobiła. W zamian za to ukazał się taki dość dziwny tekst, bym powiedziała, kompletnie nieprawdziwy, jak się okazuje, tak przynajmniej wynika oświadczenia. Myślę, że poniedziałek będzie ten dzień, gdzie będzie o tym głośno.
Znaczy, wydaje mi się, że Grzegorz Schetyna, bo on podjął ten wątek i chce oskarżyć Antoniego Macierewicza, no może zginąć od własnej broni. Bo jeżeli Grzegorz Schetyna stawia tezę, że w polskim rządzie działają ludzie, którzy są w dziwny sposób powiązani ze służbami innych krajów, to jeżeli zaczniemy sprawdzać tego typu kwestie, to myślę, że Grzegorz Schetyna i jego ugrupowanie może znaleźć się w opałach.
Bartek?
Więc to dobrze, to ja się oderwę od tych dwóch rzeczy i powiem, że Brexit jednak w przyszłym tygodniu zdominuje również polską politykę, bo jest to bardzo ważne wydarzenie również dla polskiej polityki.
Ale piłka nożna przede wszystkim.
Bartosz Węglarczyk, Dorota Kania, Witold Gadowski. Bardzo Państwu dziękuję.
Dziękuję.
Dziękuję również Państwu. Przede wszystkim Państwu spokojnej nocy i do zobaczenia.